Siostry i bracia, wiara w Boga, jeśli jest autentyczna i gotowa do ofiary, to daje moc ducha człowiekowi i porusza serca tych, którzy się z nim spotykają. Z grona rodziny, przyjaciół, w miejscu pracy. Jest swego rodzaju płomieniem ta wiara. Ma charakter misyjny. Wiara bowiem zawsze zobowiązuje do niezwłocznej odpowiedzi na wezwanie Boga. Inaczej ta wiara się wypali. Jeśli człowiek wierzy w Boga, ale nie idzie za Jego natchnieniami, to ta wiara jest daremna, bo Bóg jest ostatecznym źródłem wszystkiego. Bo w Nim przecież żyjemy, poruszamy się i jesteśmy. Dlatego szukamy Go niejako po omacku, czytamy w Dziejach Apostolskich. Jesteśmy w tej kaplicy w Bogu. W miejscu pracy jesteśmy w Bogu. Jest dookoła nas. On jest w nas. On nie jest w zaświatach. Nie jest w jakimś urzędzie niebieskim. On nie jest tym, który jest daleko od człowieka. On swoim tchnieniem ożywił nas, podtrzymuje nasze życie. A więc w Nim żyjemy, poruszamy się, jesteśmy, w Nim również umieramy. Dla chrześcijanina, dla każdego z nas wzorem niezłomnej wiary jest i przykładem jest Najświętsza Maryja Panna, która bez wahania i jakichkolwiek warunków oddała całe swoje życie Bogu, stając się matką Jego Syna Jezusa Chrystusa. Ona nie obliczała zysków i strat, jak to często czynimy my ludzie, które poniesie, jeśli przyjmie propozycję Archanioła Gabriela i stanie się matką Jezusa. Nie kalkulowała, ale na miłość odpowiedziała miłością swojego niepokalanego serca. Z całym zaufaniem, z pełną odwagą, ze wszystkimi konsekwencjami, jakie będą związane z przyjęciem tego życia pod swoje serce. Cokolwiek by się zdarzyło, zaufała i zawierzyła Bogu całym swoim życiem. Potwierdza to ewangelista Łukasz, opisując wydarzenie zwiastowanie. Kiedy bowiem Archanioł Gabriel powiedział do Maryi: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus.
I uczynił zwięzłe wyjaśnienia, bardzo krótkie. Maryja odważnie odpowiedziała: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Wtedy dopiero odszedł od niej anioł. Jawi się zatem pytanie dla każdego chrześcijanina. Skąd czerpała tę siłę? Z jakiego najczystszego źródła, niezmąconego żadnym ludzkim grzechem i niedoskonałością? Gdzie jest ta siła? Skoro mamy naśladować Maryję i mamy być posłuszni Panu Bogu, skąd czerpać tę siłę? Bo ona jest niepokalanie poczęta, a my jesteśmy poczęci w grzechu pierworodnym. Ten grzech pierworodny został zgładzony w czasie Chrztu Świętego, ale jego skutki pozostają. To jest ta nasza nieufność. To jest lęk przed tym, czego nie znamy. To jest łatwa możliwość wytrącenia nas z równowagi wewnętrznej, psychicznej. Skąd więc ta siła? Niezwykle trafną odpowiedzią wydaje się refleksja Hansa Ursa von Balthasara. Niewyobrażalna moc Ojca jest ukryta w potędze poświęcenia siebie, to znaczy w Jego miłości, w posłaniu Jego Syna, aby nas zbawił. Jest bowiem wiecznie poświęcającą się miłością. Wszechmoc Boga Ojca i Syna polega na możliwości poruszania serc bez ich zniewalania. Bóg ma możliwość poruszyć serce, nie czyniąc człowieka niewolnikiem. To jest możliwe tylko u Boga, aby moc łaski skłoniła człowieka do dobrowolnego tak, dla prawdziwego dobra. Ojcowie Kościoła wyjaśniają, że łaska Boża nie działa przemocą, ale poprzez namawianie człowieka do wyboru dobra, dając siłę słabej ludzkiej woli do zgody na dobro, którego się spodziewa, ale którego nie rozumie i nie wie, czy go otrzyma, czy je otrzyma. Ojcowie Kościoła mówią o tym właśnie, aby nas umocnić, że Bóg nas wciąż namawia. Tak jak przedstawił propozycję Najświętszej Maryi Pannie, ale jej nie trzeba było namawiać. Ona wierzyła Panu Bogu, a do nas trzeba mówić: jesteś kochana, jesteś kochany.
Jesteś potrzebna, potrzebny, dasz radę, nie lękaj się, nie cofaj się. Nawet jeśli nasze sumienie nas oskarża, to jednocześnie nas pociesza. Bóg ci wybaczy, zaufaj Panu Bogu. To jest właśnie ten głos Boga w naszym sercu, którego trzeba rozpoznać. On nas namawia do dobra, ale nie do dobra jakiegokolwiek. Do przyjęcia Jezusa Chrystusa, do przyjęcia Jego matki, przybranego ojca Józefa i samego Dzieciątka, abyśmy przyjęli i chronili. I pamiętamy tę sytuację, jak po narodzinach, jak mędrcy nie wracają już do Heroda, bo rozpoznali, że Herod jest złym człowiekiem i czyha na Jezusa, i wracali inną drogą. Józef otrzymuje we śnie ostrzeżenie, aby zabrał Maryję i Dzieciątko Jezus i by uciekali, by się schronił w Egipcie. I my otrzymujemy takie ostrzeżenia. Nie narażaj łaski uświęcającej w swoim sercu. Nie narażaj Jezusa. Nie rzucaj tego, co jest święte, przed tych, którzy je podepczą jak zwierzęta gospodarskie. Nie narażaj Jezusa. Nie wystawiaj Go na profanację. Nie mów, nie rozmawiaj o Jezusie z tymi, którzy kpią, którzy wszystko zamieniają w żart, w kpinę, byle poniżyć i oddalić moc sakramentów od siebie. Nie czyń tego, bowiem Bóg działa przez dobro, ale tym dobrem jest Jezus Chrystus. Jest to samo poświęcenie się. W tym przejawia się właśnie moc Boga. I to samo poświęcenie realizuje się w życiu Maryi. Ewangelista Łukasz dodałby: dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Paweł apostoł uczy w liście do Galatów, że dla Boga nie ma, że dla Boga znacznie, znaczenie ma tylko ta wiara, która działa przez miłość. Tylko taka wiara, która jest posłuszna Bogu. Tylko taka wiara, która niezłomnie pokłada w Bogu nadzieję. Nie ma znaczenia wiara, która jest tylko czystą teorią. Wiara, która jest deklarowana, a za którą, jak mówi święty Jakub Apostoł, nie idą żadne czyny. Takie wewnętrzne usposobienie posiada właśnie Maryja, która posiada wiarę wręcz heroiczną, stałą, niezmienną. I od niej się tej wiary wciąż uczymy i prosimy, aby ona wstawiała się za nami i wyprosiła nam taką wiarę, byśmy nie stracili wiary w chwili próby.
Podążając duchową drogą naśladowania Maryi, należy pamiętać, że wiara, która pragnie siebie zachować, straci wszystko. Jeżeli człowiek chce być tylko dla siebie, moja modlitwa, nikt mnie nie obchodzi, jestem w kościółku, w kaplicy, ja się modlę, nikt mnie nie obchodzi. Moje sakramenty, ja je przyjmuję, ale co komu do tych sakramentów? Moja wiara, choćby na świecie była wojna, parafrazując to polskie porzekadło, byle nasza wieś spokojna. Moja wiara, ale co mnie obchodzi wiara innych ludzi? To jest religijny egoizm. Człowiek szuka bardziej psychoterapii i uspokojenia niż natchnienia od Pana Boga. Dlatego podążając duchową drogą, naśladujmy, naśladujmy Maryję, naśladujmy bardzo konsekwentnie. Pragnienie, jeszcze raz powtórzę, zachowania za wszelką cenę siebie, a więc dobrobytu, zdrowia, życia, kosztem porzucenia miłości Boga i miłości bliźniego, to zupełny brak roztropności, tej religijnej, w konsekwencji egoizm, nie do pogodzenia z wiarą, która jest nieodłączna od miłości. Stąd też Baltazar, wspomniany już, czyni smutną refleksję. Dokąd ludzka grzeszna wola może opierać się temu namawianiu? Do czynienia dobra. Pozostaje tajemnicą Boga. My tego nie wiemy, czy ten człowiek, który odrzuca wiarę, odrzuca Boga, czy ten człowiek, który manifestuje przed nami swoją niewiarę, niechęć do Kościoła, otrzyma jeszcze szansę, jeszcze łaskę przebaczenia, my tego nie wiemy. Dlatego usilnie modlimy się jako Kościół o nawrócenie dla tych ludzi, o żywą wiarę, o przemianę serca. Jest takie greckie słowo metanoja. Człowiek przemienia się wewnętrznie, ale nie sam z siebie, czyni to mocą łaski Bożej. Skoro dwudziesty, dwadzieścia jeden wieków po narodzeniu Jezusa wiemy już, że misja Syna Bożego i Ducha Świętego ma na celu zbawienie ludzi, czyli doprowadzenie każdego człowieka do ostatecznego źródła, którym jest Bóg, Ojciec. Przecież Jezus zapewnił nas, że w domu Ojca jest mieszkań wiele. Skoro to wiemy, to jak mamy tam dojść? Tak jak Bóg wyszedł naprzeciwko nas. Jak przyszedł jako dziecko na świat, jak poczęła go Matka Przenajświętsza, jak go wychowywała.
Jak On głosił nam naukę, Ewangelię, jak obserwowali uczniowie i ludzie współcześni Mu Jego czyny, cuda, jak Bóg przenika do naszego serca poprzez słowo, które przyjmujemy, poprzez sakramenty, które przyjmujemy, które są widocznym znakiem niewidocznej łaski. Baltazar pisze, że niepokalane poczęcie Maryi Panny, dziewicze poczęcie i narodziny Jezusa świadczą o tym, że Bóg może uczynić możliwym to, co po ludzku jest niemożliwe. Słyszeliśmy dzisiaj w Ewangelii. Elżbieta i Zachariasz byli już w podeszłym wieku. Nie mogli się po ludzku spodziewać dziecka, a jednak to, co po ludzku jest niemożliwe, stało się możliwym dzięki Panu Bogu. Rezygnacja z wiary w dziewicze poczęcie, niepokalane poczęcie Maryi jest typowe dla naszych czasów karłowatej wiary. Tak podsumowuje to teolog Baltazar. Natomiast w Nowym Przymierzu płodność dziewiczego życia jest przeznaczona dla życia wiecznego. Stąd też są ci, którzy są bezżenni dla Królestwa Niebieskiego. Oni są już w Królestwie Niebieskim. Stąd też dziewice konsekrowane, one są już w Królestwie Niebieskim tu na ziemi, bo ich życie, ich dar dziewiczego życia jest oddany Bogu i poświęcony i przyjęty nie przez człowieka, ale przez Kościół Chrystusa, więc przez samego Chrystusa, którego namiestnikiem, którego wykonawcą woli na ziemi jest papież, kardynałowie, biskupi, kapłani. I to dzieje się wszystko w łączności z Kościołem. I jeżeli my słuchamy Słowa Bożego, jesteśmy w łączności ze swoim biskupem, jesteśmy w łączności z papieżem i w łączności ze wszystkimi, którzy w innych wspólnotach, w innych kościołach słuchają Słowa Bożego, rozważają je, uczestniczą we mszy świętej, przyjmują Eucharystię. To jest właśnie Komunia Święta. Nie wierzymy na swój sposób, ale wierzymy w ten sposób, w jaki nas uczy Kościół, jaką nam drogę wskazuje, a najczystszą drogą, najpewniejszą jest właśnie droga, którą szła Najświętsza Maryja Panna. Maryja, tak jak jej syn, z pełną świadomością i w sposób pełni wolny pozwala dysponować sobą w Bożym planie zbawienia. Czyni to w Duchu Świętym, aby naprawić i odpokutować nieposłuszeństwo Ewy, tak jak Jezus odpokutował grzech Adama. I dla nas jest tu wskazówka. Tak wiele tutaj jest kobiet.
I tak często chcecie i modlicie się o to, aby Maryja wam pomogła, przyjęła dar waszego życia, by ją naśladować. Otóż są pewne zobowiązania i one dotyczą nie tylko kobiet, ale również mężczyzn i tych wszystkich, którzy opowiadają się za Maryją. Kto zatem pragnie zawierzyć swoje życie Maryi, musi mieć pewną świadomość, że podobnie jak ona w sposób wolny oraz bez żadnych warunków i osobistych korzyści, pozwoli ten człowiek Bogu dysponować swoim życiem. To trzeba pamiętać i mieć na uwadze. Które z radościami i cierpieniami zostanie włączone w dzieło zbawienia i wynagrodzenia za grzechy własne i całego świata. I o tym pamiętajmy. W ten sposób należy rozumieć akt zawierzenia i miłości świętego Jana Pawła drugiego, który bardzo często słyszeliśmy. Totus tuus, cały Twój, oddaję całe swoje życie. Tylko kiedy my myślimy, że oddajemy życie, myślimy, że będzie spływało na nas błogosławieństwo i będziemy otoczeni tym złotym, pięknym, lśniącym łańcuchem z choinki albo ze żłóbka bożonarodzeniowego. W tym zawiera się także pakiet trudności, przeciwności, cierpień fizycznych, duchowych i psychicznych, takich jakich Maryja doświadczała. Bowiem tę drogę, która, którą ona kroczyła po ziemi, także przejdą tą drogą jej duchowe córki i duchowi synowie. Potwierdza to swoim autorytetem Jezus. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam. Jeżeli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię, nie obumrze, zostanie tylko samo. A jeżeli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. I oddajmy na zakończenie jeszcze głos teologowi Baltazarowi. Niepokalane poczęcie Maryi, Panny, dziewicze poczęcie i narodziny Jezusa świadczą o tym, że Bóg może uczynić możliwym to, co po ludzku jest niemożliwe. Rezygnacja z wiary w dziewicze poczęcie jest typowe dla naszych czasów karłowatej wiary. Powtarzam to jeszcze raz. Natomiast w Nowym Przymierzu płodność dziewiczego życia jest przeznaczona dla życia wiecznego. Co w praktyce to oznacza dla kogoś, kto nie jest osobą konsekrowaną, nie jest w zgromadzeniu zakonnym, nie jest kapłanem? Oznacza to, że jeżeli człowiek zawierza swoje życie Panu Bogu poprzez niepokalane serce Najświętszej Maryi Panny, to odniesie zwycięstwo na tym świecie.
Nad grzechem, nad sobą, nad przeciwnościami. Ale nie oznacza to, że nie będzie żadnego cierpienia. Oznacza to również, że już tu na ziemi człowiek otrzyma pokój, wewnętrzny pokój. Choćby dookoła była burza, która się rozszalała, choćby były prześladowania, to będzie miał wewnętrzny pokój. I tę pewność, którą miała Matka Przenajświętsza trwając pod krzyżem, ale i tę pewność, która miała na początku w Nazarecie, a potem w Betlejem, a potem znowu w Nazarecie, gdy wychowywała Jezusa, że to jest Syn Boży, że to jest Zbawiciel, choć poczęty w jej łonie, choć wychowany przez nią, wykarmiony, że to jest Zbawiciel. I my dzięki Matce Bożej będziemy mieć tę pewność, że pomimo tego, że ktoś będzie nas kontestował, odmawiał nam prawa do wiary, będziemy mieć wewnętrzne, silne przekonanie, że jesteś po dobrej stronie, bo być z Bogiem, być z Matką Przenajświętszą, z jej Synem Jezusem, ze wszystkimi świętymi, człowiek jest po właściwej stronie. Człowiek jest po stronie tego, który jest źródłem miłości, prawdy i sprawiedliwości. Zatem jeszcze raz niech wybrzmią tutaj słowa odwagi: jam zwyciężył świat. A Maryja w swoich objawieniach, chociażby w Fatimie, mówiła, że jej niepokalane serce zwycięży. Niepokalane serce Maryi zatriumfuje. Podobnie te słowa padały w Lourdes. Bernard z Clairvaux mówił, że nie słyszano, aby kogokolwiek Matka Boża opuściła, kto ją wzywa, kto ją prosi o pomoc. I niech to będzie puenta, motto dzisiejszego spotkania. Nikogo z was nie opuści. Ale nasze zadanie jest iść jej śladami, zaufać, pomimo wszystko, oddalić lęk od swojego serca i dbać o to, by Jezus był przyjęty w naszych sercach jak najgodniej i nie narażać Go na poniżenie tak w naszych sercach, jak i w naszym otoczeniu. I to jest główna myśl drugiego dnia rekolekcji. Trwać z Maryją, wierzyć z Maryją i przede wszystkim kochać jak Maryja.